Witam wszystkich na kanale Duży Fiat. Miałem tą komorę myć, ale wziąłem się za coś innego, tak żeby z czystej ciekawości. Słuchajcie, wziąłem się za odgrzewanie tego. I teraz tak. Tak, jak to zrobić, żeby doświetlić wam to. Dobra. Tu był kawałek blachy przyspawany i tu był kawałek blachy. To są te dwie blachy. O, odciąłem to, żeby zobaczyć, co tu się dzieje. I teraz słuchajcie, tu jest taka ciekawostka. Tu był kawałek, kurwa, gaśnie ta lampka, no, zapaliła się. Tu był kawałek pomalowany, zabezpieczony. I tu jest normalnie, się nic nie zadziało z tą blachą. Tu już nie było żadnego zabezpieczenia. I ta blacha wstała normalnie, czyli zaczęła się puchnąć, od rdzy. Tutaj próbowałem kawałek wyczyścić. Oczywiście będą wżery, nie ma opcji. Tu jest po prostu gruz. Nie wiem, czy to będzie widać. Kurwa, co z tą latarką jest. Tam jest po prostu gruz normalnie. Muszę się dokopać i wybrać ten gruz. I ten gruz jest w tej jakby podłużnicy w środku, w tym hokeju. I teraz oczywiście tutaj też było to na odpierdol przyspawane, niepomalowane i tam w środku pewnie też jest gruz. Z zewnątrz ta blacha wygląda całkiem, całkiem, bo to jest jakby to. Więc to wygląda całkiem, całkiem. Trzeba by było to odkopać, odszlifować, zobaczyć, co tu się dzieje. I ona jest tak. Ona jest, tu idzie i tu jest wywinięta dotąd. Tu jest coś naspawane, usrane. I najciekawsze jest to, że tutaj w środku ona tutaj jest też wywinięta <laughs> i robi za tego hokeja. Więc tak. Robi za tego hokeja. No a tu dalej to jest jakaś lipa. Tutaj jest ten hokej, tu się zaczyna, tu się kończy. Tu kawałek podłogi jest jeszcze oryginalnej, że tak powiem. Więc zastanawiam się, czy tu nie wyciąć tego kawałka po prostu. Tak jakoś tutaj. I nie dostać się tam do środka, zobaczyć, jak to wygląda tam w środku. Ta blacha, która jest zawinięta do góry, ona jest zawinięta gdzieś tam. To jest ten but czy coś tam, to jest jako ten but ma robić. Więc chyba to sobie wytnę tutaj. Zobaczymy, co to i jak to wygląda.
No ale widzę już, że to będzie strasznie, kurwa. To będzie po prostu strasznie. No i dalej będziemy <laughs> czyścić, wycinać, oceniać, nie wiem, kurwa. Spawać jeszcze nie będę. Na razie tak chcę to najgorsze obdłubać, zobaczyć. Może otworzę ten próg z tej strony. Także ja się biorę za jakąś tam robotę i będę Wam relacjonował. Odciąłem ten kawałek tego buta. Chyba to jest ten but. No i tu jest wszystko porozwarstwiane. Nie wiem, czy to jest po prostu, bo wstało to. To jest jakieś... Ale wychodzi na to, że to jest jakieś mocowanie. Kurwa. To jest mocowanie czegoś. Aj Boże. Bateria mi się kończy w kamerze. Także tak to wygląda i teraz nie wiem, zastanowię się zaraz, co z tym kurwa zrobić. Ale to mi wychodzi na to, że to jest stary kawałek tego buta zostawiony. Zaraz tu będę dłubał. Mam to otworzone. <laughs> I teraz czekajcie, może bez tego światła dodatkowego będzie lepiej. Tak to wygląda. Ta blacha, którą odgiąłem, otworzyłem, można powiedzieć, że w stanie jest niezłym. A to są pozostałości po tym, co było oryginalnie. Natomiast to jest blacha, która się tam zawija. Więc pasowałoby to wszystko wyciąć. No a tu już przeparciało, tu już jest dziura. Więc nie wiem, jakoś to ten, ale dalej podłużnica jest zdrowa. I tutaj zaczyna się być zdrowa gdzieś tu. Czyli by był do naprawy. Także tutaj jak jest pierwsze mocowanie do skrzyni, to już jest ok. Nic się nie zapada, obstukane to zostało młotkiem, więc teraz ta część. Ale muszę wypruć to stare. No po to, że muszę się dokopać do tej blachy i zobaczyć, czy to w ogóle zostanie. Bo o ile pewnie da się wyszlifować, to ciekawe, czy tam jest w ogóle dojście do tego, żeby to wyszlifować. Więc muszę to stare jakoś wychlastać i zobaczymy, co dalej. Szczerze? Na razie to jestem przerażony delikatnie. <clears throat> No ale to wiecie, no. Strach ma wielkie oczy.
Dobra, kawałek tu mam odkopany. Wyciąłem te wszystkie blachy. Wyczyszczone mam do tej blachy, która była ostatnio wspawana. Nie wiem, czy tutaj chodziło o to, że było parę warstw, czy jak. Wywaliłem to wszystko, bo to był śmietnik. No i teraz tu muszę posunąć się dalej, czyli muszę wypruć tą blachę. O, światło mi spadło. Żeby się dostać do tego narożnika i zobaczyć, co tam słychać. Powiem Wam, że ta blacha, jakby ją ktoś pomalował, to by była luksior. Nie była zabezpieczona, więc taki jej stan jest na tą chwilę. Kurwa. Panie. Natomiast ja ją doczyszczę maksymalnie jak się da. Oczywiście są wżery i takie tam. No ale te wżery się weźmie, zasmaruje tym inhibilatorem, czy jak to się tam nazywa, nie wiem, kurwa. Tylko zastanawia mnie jedna rzecz, bo widziałem taki preparat na którymś filmiku z YouTube'a, bo posiłkuję się takimi filmikami, że jak są takie właśnie wżery, że ktoś smarował czymś to, zostawiał na parę godzin, ten preparat rozpuszczał. Bateria mi wysiadła. I słuchajcie, muszę poszukać takiego preparatu. Może ktoś z Was wie nazwę takiego preparatu. To napiszcie w komentarzach, żeby właśnie jeszcze to wziąć maksymalnie. Wiecie, ja bym mógł to wyszlifować, żeby to było równe, tylko ja nie chcę zbierać tej blachy, no nie wiadomo ile, tak? Bo zaraz się okaże, że tu powinna być blacha na przykład 1,5, a ja mam 0,8, nie? Bo zeszlifowałem. Także tak to wygląda. No te spawy zostaną, nie będę ich szlifował do zera. To są spawy od tego jakby fartucha tutaj. To się doczyści, to jest spokojnie, tu jest powierzchowna rdza, to się doczyści, zagnie się to z powrotem i się pospawa. Tam to nie wiem jeszcze co z tą dziurą zrobię i w ogóle i nie wiem co zrobię, muszę to... Tu jest fajny temat, znaczy fajny, bo tak. Kurwa, czekajcie. Jak wam to pokazać? Tam dalej jest podłużnica. I ta podłużnica jakby się składa z dwóch, czyli jedna w drugą wchodzi. I całe szczęście tam jest to zdrowe. Tam jest to zdrowe, więc... Znaczy zdrowe.
Jeżeli chodzi o pukanie młotkiem, to jest zasmarowane jakimś badziewiem. Jest to zdrowe, nie będę tam nic ruszał, aczkolwiek jeszcze się przyjrzę temu. Ale na pierwszy rzut oka, jak pukałem to młotkiem, to się okazywało, że to zdrowe jest. Także tam mamy jakby temat z bani, aczkolwiek wyjdzie w praniu jeszcze wszystko. No i tyle, no. Na razie to tak zostawiam, już mam dzisiaj dosyć. Kurna, to się zejdzie z tym <laughs> tyle, że ja pierdziu. No dobra, ale nie ma co tutaj medytować i takie tam. Zastanawiam się, jak ściągnąć ten błotnik. Zastanawiam się, jak ściągnąć ten błotnik. Z tego względu, zaraz wam pokażę. No, tu ta dziurka, to tam pikuś, nie? Ale jak zobaczymy tutaj, to tam na górze jest rzeźba z rdzą. Nie wiem, czy to odda kamera. No i to wszystko, żeby to wyczyścić było łatwiej, to jest, nie wiem, to tak mi się wydaje, że to jest świeżo zasmarowane, ale to wiecie, że tak jest położone na to, co było. Nie wiem jeszcze, jak to ugryźć. To jest taki jakby lepik. Tak. Dobra, przyjdzie czas i na to. Coś tam jest zasmarowane. Ciekawe, jak ta podłużnica naprawdę będzie wyglądać, jak się powyjmuje te korki i to wszystko i się zacznie przy niej tu dłubać. No dobra, ale na razie zróbmy to, bo to jest jakby na tapecie. Wiecie, ktoś to robił, no okej, robił jak robił, no ale kurwa, jak już robił, to mógł to zrobić dobrze. Albo prawie dobrze, a nie tak na odpierdol. Jak można, kurwa, nie posmarować tutaj, posmarowałby tą podłogę byle czym, tak jak jest tu posmarowana. Kurwa, tu nie ma śladu żadnej rdzy, żadnego niczego, tu zeżarło, bo co, nie starczyło mu farby, czy co? No ale nic, będziemy perełkę robić. Dobra, zobaczę, jak to tam dalej pójdzie. Dobra, moi drodzy, kończę ten odcinek. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.